Dzięki tym drobnym poprawkom będę mógł w końcu otworzyć portal czasu, który połączy moje laboratorium z prehistorią. <laughs>
A, plama! Już jest czysto!
Aaaa! Protozoiczna bańka! Przez ciebie powstały dwa portale łączące się z prehistorią w dwóch różnych miejscach w Kaboom City. Musimy je znaleźć, zanim zrobią to bohaterowie! O!
Ups, no to ja pójdę w tę stronę.
Ktoś musi jeszcze znaleźć ten drugi portal. Potrzebuję najlepszego zwiadowcy w galaktyce. Wiem, do kogo się zwrócić, a!
Galaxy Brain. Ha, co trzeba wytropić?
A? Hop, a. Hmm. Tak, to ślad brudzioszka zielonkawego. Jest blisko.
Dżunglasik.
Ach, ten dżunglasik ciągle szuka robaków.
Ja po prostu uwielbiam przyrodę.
Jeśli schwytam dżunglasika, profesorka może mi wybaczy całe to zamieszanie. <laughs>
O.
A?
Fuj.
Zawsze trafiają mi się najnudniejsze misje. Szukanie portalu. A ja chcę więcej akcji, więcej emocji. <laughs>
A, coś takiego?
Może naczoska?
A.
<laughs>
On był olbrzymi!
Misja zakończona. Portal zlokalizowany. Przekazuję współrzędne, aby go zamknąć. A do tego mamy nową, dość dużą postać w drużynie.
Doskonale, Galaxy Brain! Teraz idź do drugiego portalu. Do Mega K i zajmij się tym dinozaurem bohaterem. Niech wraca do prehistorii! <laughs>
Z ogromną przyjemnością.
Mhm. A, a, ale jest miły.
Nie przywiązujcie się za bardzo. V-Rex.
O.
H-Rex.
Ale on silny!
I już czuję smak zwycięstwa. Profesorze K, zmiana planów. Wycofujemy się.
A niech to! Muszę przestawić portal z prehistorii na laboratorium, szybko!
Pa, pa!
Uciekają!
O, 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 żegnaj, moja machino!
Przynajmniej mamy teraz dinozaura, możemy go zatrzymać?
Prosimy.
Ale ja nie będę sprzątał mu kuwety! Oj! Oj!
SuperThings Rescue Force! Złoczyńcy przejmują Kaboom City! Uwaga! To Monarch Chaos! Emperor Order i bohaterowie! Pomocy! Po raz pierwszy dwie ultrarzadkie postacie! O! Nadlatują Rescue Jety! Ponad osiemdziesiąt Super Thingsów w kolekcji i nowe kitsy w błyszczących zbrojach! Stać! Policja! SuperThings Rescue Force od Magicbox!
Nie zapomnij kliknąć lajka.
I zasubskrybować nasz kanał!